Najczęściej jest to związane z czymś, co się nazywa ślub, wesele, nieważne czy to ma charakter świecki czy religijny. Dla mnie z punktu widzenia finansowego ma to charakter przede wszystkim finansowy, to coś kosztuje. No i teraz oczywiście pytanie, jak do tego podchodzisz, jaki jest twój mindset, jak sobie to wyobrażasz, o czym myślisz. Dla wielu ludzi wesele to nie jest przyjemność między dwojgiem zakochanych czy też parą, ale zobowiązania dwóch rodzin. Moi rodzice byli na pięćdziesięciu ślubach, no to te pięćdziesiąt par trzeba zaprosić, a na przykład rodzice drugiej strony byli na sześćdziesięciu, to tych sześćdziesiąt par trzeba zaprosić, no to już mamy sześćdziesiąt razy dwa sto dwadzieścia osób i pięćdziesiąt razy dwa sto osób, sto dwadzieścia osób, dwieście dwadzieścia osób już jest zaproszonych jako goście, a jeszcze gości państwa młodych jako takich nie ma i nie było. No i robi się duża impreza i duże koszty. No i teraz pytanie, czy chciałbyś być w takiej sytuacji, albo czy chciałabyś być w takiej sytuacji, że możesz zrobić swoje wesele marzeń, jeśli to dla ciebie ważne, bo może to nie być ważne, ale jeżeli jest to dla ciebie ważne, czy chcesz mieć takie wesele marzeń taniej? Nie musisz płacić sto procent za to, możesz zapłacić siedemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent, a nawet i dwadzieścia procent. To nie jest takie skomplikowane, wystarczy tylko wiedzieć, jak to się robi. A jak to się robi? Potrzebna jest do tego trochę taka skomplikowana sytuacja, trochę zmiany wiedzy i trochę umiejętności liczenia, czyli tak naprawdę musisz dwie rzeczy opanować. Zacząć myśleć inaczej i zacząć liczyć. Ale żeby to umieć zrobić, potrzebujesz wiedzy, jak to się robi. Oglądaj webinary, słuchaj hydraulika finansowego, szukaj artykuły, które piszę i te wszystkie rzeczy znajdziesz. Chyba że będziesz od razu czytać moje książki, publikacje, tam to wszystko jest wypisane od razu. Łatwy, prosty i przystępny sposób, co możesz zrobić, żeby twoje wesele było tańsze. Jeżeli cię to interesuje, to przeczytaj. Albo być może już jesteś na tym etapie, że możesz myśleć o tym, co zrobić, żeby wesele twoich dzieci było tańsze. Zastanów się, zapraszam, pozdrawiam.